Dokładnie pamiętam ten dzień, jak się tutaj pierwszy raz przeprowadziłam. Dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy tu jestem i wynosimy się stąd, oh my god. Szczerze powiem wam, że mega się cieszę, ale z drugiej strony wczoraj miałam takie uczucia w związku z tym pokojem, bo jednak nie ukrywam, tutaj była pewna część mojego życia, historia, pierwsze początki życia samemu w tym pokoju. No ale pora ruszyć dalej do czegoś lepszego, większego. Już nie mogę się doczekać, jak widzicie, wszystko jest spakowane. No prawie wszystko, jeszcze idę do sklepu prosić o kartony i będę dopakowywać rzeczy w kuchni. Weronika pojechała do Polski z tatą i przyjadą busikiem nam pomóc wszystko tutaj zapakować i zawieźć obok do mieszkania, które jest w ogóle oddalone tylko <laughs> siedemset metrów stąd, z czego ja jestem tak zadowolona, bo ja uwielbiam moją okolicę. Po prostu tak się jaram, że tu zostajemy. Ja serio kocham Pragę sześć, bo ja mieszkam na Pradze sześć. Wiecie co, lubiłam to mieszkanko bardzo, było tutaj przyjemnie, fajnie. No i dzisiaj się żegnamy i otwieramy nowy etap trzydziestego stycznia mamy, także wchodzimy w luty z totalnie nową energią, z nowym vibe'em, także nie mogę się doczekać. W ogóle mój pierwszy film na YouTubie był z przeprowadzki tutaj. I znowu wracam, okej, wracam. Przepraszam bardzo, że mnie nie było, naprawdę. Tyle się ostatnio dzieje, ja po prostu mam masę nagrywania pracy i ja też jeszcze pracuję normalnie na etacie, także naprawdę połączyć to wszystko to jest nie lada wyzwanie, ale chcę, staram się. Ja już nagrywałam dla was dwa vlogi i one są, tylko ja ich nigdy nie zmontowałam i po prostu nie dostałam się do tego, nie miałam czasu. Muszę się jakoś przekonać do tego montowania, bo to mi zabiera tyle czasu. Ja bardzo lubię dla was nagrywać, tutaj sobie z wami gadać, ale po prostu nie mam kiedy tego montować. Ale ja już się teraz zobowiązuję, naprawdę obiecuję, będą vlogi raz w tygodniu. Oj, duże słowo! Teraz będzie trzeba to spełnić. Nie no, nie no, damy radę. Wiecie, czego mi będzie brakować? Rannego tutaj przesiadywania z moim koteczkiem. Puszczanie go do okienka, kawusia w okienku. On jest taka troszkę bojdupa. Chodź, Leo, bo ja idę do sklepu po kartony. Jak widzicie, moja fryzurka dzisiaj zobowiązuje do pracy, <laughs> do roboty. Spięłam włosy, żeby mi dzisiaj nie przeszkadzały w noszeniu ciężkich mebli, rzeczy, ciuchów i wszystkiego. Ja w ogóle jestem w szoku, ile ja rzeczy mam. Ludzie, to nawet nie jest śmieszne. My się z Weroniką pakowałyśmy. Ja mówię, ja pierniczę, skąd ja te wszystkie rzeczy mam? Dlaczego tego jest tyle? Masakra. I tak pełno rzeczy wywaliłam, ale jestem jakąś graciarą albo jakąś ciucharą, jakoś nie wiadomo co, bo po prostu tyle rzeczy, ja po prostu nie wiedziałam, że tego aż tyle jest. Weronika powiedziała, że przyjechała tutaj z jedną walizką. No ta, przynajmniej pięć worów miała, tak. Ciekawe, jak ona się zmieściła do jednej walizki, także my to dwie takie graciary jesteśmy.
Słuchajcie, udało się znaleźć panią. Akurat wykładała kartony, więc sobie troszkę zajumałam. Normalnie mnie pani wyprosiła, powiedziała, że nie mogę nagrywać. Ja sobie tylko kartony chciałam pokazać. Proszę nie nagrywać. Teraz to się czuję jak influencer normalnie. Pierwszy raz mnie ze sklepu tutaj pouczono, że nie mogę nagrywać. Dobrze, idę do domu. Ała, już mnie boli ręka. Żeby wam pokazać, jak to aktualnie wygląda. Tu przyniosłam te kartony, słuchajcie. No jest trochę bałagan. Tu jeszcze w ogóle wisi pranie, które <laughs> robiłam. Tam już jest w miarę ogarnięte, jak widzicie, pusta lodówka. No ale jeszcze mnie czeka trochę tego pakowania i do ogarnięcia. Jestem na to sama, także no trzymajcie kciuki, Leo już atakuje kartony. To nie dla ciebie. To nie dla ciebie, Leo, ale coś tak czuję, że się przeprowadzamy, bo tutaj w ogóle on spał na tych workach, bo ja ciuszki pakowałam w worki. <laughs> Ja już się w poniedziałek zapakowałam i żyłam na kartonach. Dosłownie musiałam wszystkiego tutaj szukać, jakichś ciuchów, jakichś rzeczy. To było straszne, naprawdę <laughs> masakra. Jak zwykle czegoś zapomniałam, słuchajcie, worki na śmieci doszły mi, skończyły się, <laughs> więc pora iść po kolejne, bo nie mam do czego pakować ubrania, a raczej te kocy, co tam jeszcze wiszą. Powiem wam, że grubo, grubo, nie wiem, czy się wyrobię, bo niedługo przyjeżdża moja koleżanka, która się wprowadza za mnie z ekipą i chce wnosić rzeczy, ale ja je muszę jeszcze wynieść, a na pewno nie przyjedzie mój tato z moją siostrą mi pomóc do tego czasu, bo nie zdążą, więc walczymy z czasem jak zwykle, po prostu chaos. Nie no, jakby inaczej, słuchajcie, poszłam do sklepu po największe worki. Było napisane sto sześć litrów, inne miały jakieś, nie wiem, dziewięćdziesiąt, coś w tym stylu. I te worki są małe, kupiłam dwa, znaczy one nie są jakieś bardzo małe, ale, ale nie są to te największe worki. Leo zwariował, on nie wie, co się dzieje, wszędzie są wory na śmieci, on je rozdrapuje. Najgorsze jest to właśnie, że mi już rozdrapał chyba trzy worki. Ja teraz nie mam dużych, żeby wsadzić je w drugi worek, wiecie, o co chodzi. To jest coś takiego, ja potrzebowałam takie wielkie, największe wory, ale to były największe, jakie były, to co to za peny, jakiś wieśniacki sklep? Kurde, normalnych worków, albo ja jestem debilem, no jak zwykle fail, po prostu afera. No, wygląda tu coraz gorzej, a ja mam coraz mniej czasu. Dobra, jazda, jeszcze muszę to posprzątać w ogóle. Wiecie, no bo ja nie mogę tutaj zostawić syf yy, i tak dalej, więc <laughs> jeszcze trzeba będzie latać z mopem, wycierać i myć kuchnię. I tą lodówkę umyć, bo Boże, co to tam się dzieje w ogóle. Ja jestem przeziębiona, jak słyszycie, brałam trzy dni teraz leki na gardło yy, i bałam się, że po prostu padnę, że będę chora i wszystko, ale na szczęście się wykaraskałam z tego. No, ale było ciężko, dopadło na mnie choróbsko, jeszcze przeprowadzka. Boże, dobra. Miejmy to już za sobą dziś. Streszczam się i e, wrócę do was z update'em, no jest grubo. Mały update, jak to wygląda. Tutaj są rzeczy, ciuchy głównie zapakowane, jest pusty materac.
I tak to wygląda z góry. Także ja już mam praktycznie wszystko zapakowane, posprzątane. Teraz będę musiała to powynosić na klatkę schodową, żeby moja koleżanka zmieściła tu swoje rzeczy, bo dosłownie one są praktycznie do drzwi. A ten gagatek, słuchajcie, cały tydzień praktycznie spał na tych worach. Tutaj wygląda taki jeden wór, totalnie jest rozgrzebany przez Leo, także no nie wiem, jak my się zabierzemy, jakoś to postaram się jeszcze zapakować, ale ty dziadu mały, ty mi w ogóle pracy nie ułatwiasz. Dostałam cynk, że mój tato z moją siostrą będą za godzinę ponad, także jeszcze mam czas. Oni w ogóle muszą najpierw jechać do tamtego mieszkania, zawieźć rzeczy z Polski, bo ich jest pełno, bo będę mieszkać z Kamilą i z Weroniką, z moją siostrą, czyli będziemy w trójkę mieszkać. No i mają full rzeczy dziewczyny, także żeby zebrać te moje plus Weroniki jakieś, no to muszą opróżnić tamtego busa i dopiero wtedy przyjechać, także <laughs> będzie się działo, słuchajcie, wydaje mi się, że będą tutaj tak za dwie godziny. Będę już to wynosić na klatkę schodową, żeby było miejsce, bo nie chcę też za szybko to wynosić, no i boję się, że mi ktoś też, wiecie, coś zapitoli, zabierze, także będę musiała tam koczować na klatce schodowej, także tak. Ja to wam gadam, że nic nie nadążam, a <laughs> przyszłam sobie do Ugo właśnie po śniadanko, szybkie śniadanko. Kocham to, że jest dosłownie za rogiem, także musiałam ostatni raz wykorzystać. Dalej będę miała blisko, ale już nie aż tak. Moje ukochane studenckie menu i co, zajadam się szybko, później wracam, lecę, wypakowuję już rzeczy z pokoju i wrzucam je na klatkę schodową. Szybciocha jeszcze zdrowo musi być, ale kocham to, kocham to przychodzić, także ja tu na pewno będę jeszcze stałym klientem, także mnie się tak łatwo nie pozbędą. Ej, dobra, muszę wam coś pokazać. Słuchajcie, wszędzie są moje rzeczy na schodach, bo potrzebne je było wynieść i wszystko zostało wyniesione. Ja aktualnie koczuję na schodach. Czekam, aż mój tato opróżni busa w mieszkaniu i wróci po te rzeczy z Weroniką. Patrzcie na to! Zaczynamy od tego, że tutaj są kwiatki. Tutaj wszędzie na schodach są wory. Tutaj jest jeszcze moje prześcieradło, bo się nie zmieściło. Rzeczy od kanapy. Tu jest pełno rzeczy na klatce schodowej. Ja po prostu tutaj powynosiłam. Tutaj idziemy dalej, słuchajcie, to jest w ogóle taka winda <laughs> stara. Tutaj też, patrzcie, po prostu tam wszędzie rzeczy. Idziemy dalej, tutaj jeszcze stoi bieżnia. Wychodzimy na dwór, bo to się tu nie zmieściło. I to jest tutaj upchane przy wjeździe, żeby auta mogły przejechać. Jakieś szafki i tak dalej. Idziemy dalej, bo to nie wszystko. Tu jest mój wieszak.
<laughs> I ostatnia kanapa ze stolikiem. No, crazy. Tak to właśnie wygląda. Jestem takim rozrzutkiem po całym tak naprawdę tutaj <laughs> podwórku. I moja misja aktualnie jest czekanie na tatę, czekanie na zbawienie i później noszenie tego wszystkiego. <laughs> Trzymajcie kciuki, że my to dzisiaj damy radę skończyć. Jest ekipa D T R, przyjechała. <laughs> Elo, kozaku ty.
Nawet nie mów, jestem taka spocona, a ty sobie siedzisz.
Ta, ja, ja byłam ta sama spocona, słuchaj.
Tak, na trzecie piętro bez, na trzecie piętro bez windy, koleżanki.
Ja musiałam to wszystko. <laughs> Cześć, tatuś.
Patrz na tatusia włosy, jakie upocone.
Cześć.
Co ty masz?
Co mam? Słuchajcie, my już jesteśmy praktycznie pełni, a tu się rzeczy nie kończą. Już tutaj nosimy chyba z pół godziny. <laughs> Taki mały pokój, a tyle rzeczy mam. To jest masakra. Mój tato mówił, że jak komnata zaklęta, że cały czas jakieś rzeczy się wynosi. Słuchajcie, zapakowaliśmy się. Wszystko dzięki tutaj tej ekipie, która przyjechała mnie uratować. No i co, jedziemy do mieszkanka i będzie trzeba wnosić na trzecie piętro, także dzisiaj cardio mocne. <laughs> Leo nawet nie wie, że jedzie do nowego domu.
Ej, ale szkoda z tego mieszkania, mi ono fajne było.
No, fajne mieszkanko, ale będzie lepsze. Show must go on. Kot trzyma drzwi i wjeżdżamy, słuchajcie, do nowego mieszkania. Zastaw to tym. Masakra. Crazy. Ja nie wiedziałam, że tyle rzeczy mam. <laughs> Jak,
Dwa i do góry.
jak mrówki po jednym.
I nosimy. Zabieraj, nie nagrywaj teraz, nie ten.
Teraz już kontynuuję. Patrzę się po schodach, żeby nie doniosłam.
Czekaj, na biodro sobie.
To jest takie przyjemnicze, jakie
No właśnie. Siłacz.
Wybiłaś.
Herkules.
Wydmuszka. Tylko wydmuszka została.
Herkules nasz.
Tak.
Cała czerwona, spocona. Weronika też niczego sobie.
Ja się należę.
Została nam ostatnia rzecz, czyli kanapa. Także zbliżamy się do końca, później wszystko ogarnąć, bo jest tak narąbane w całych pokojach, że o, cały dzień dzisiaj będziemy. Moi drodzy, tak to wygląda, jest tak zawalone, że wy nawet tych pokoi nie widzicie. Później wam zrobię cały pewnie room tour, miesz- raczej flat tour.
No, mojego nie, mojego nie. Tak,
Tutaj, <laughs> tutaj są wszędzie rzeczy, tu nawet stoi szafka. Kolejny pokoik, no czeka nas dużo pracy dzisiaj, także Ja się zabieram za robotę. Słuchajcie, później wam wszystko pokażę, łazieneczkę i tą słynną toaletę, która wam sama umyje wszystko, nie trzeba używać papieru. To jest ta japońska toaleta z pilotem, no normalnie hit. Jeszcze wam pokażę, jak to w kuchni wygląda. No, wszędzie rzeczy, ale mamy mikrofale, mamy airfryera, także jest super. I chyba pierwsze co, będziemy składać łóżko u mnie w pokoju, także jazda. Udało nam się złożyć łóżko. Tutaj wszędzie jeszcze są rzeczy. Także <laughs> praca w re. Jesteśmy tak zmęczone, zamówiłyśmy sobie jedzenie. Weronika ma butter chickena. Pachnie ładnie, a ja sobie zamówiłam <laughs> poke bowl kurczakiem. Też wygląda fajnie, powiem wam. No i tylko jakieś zielone smoothie. Jest już szesnasta i zajadam się za obiadek, także w końcu. Ale jeszcze pełno pracy przed nami. Skończymy, mam nadzieję, dzisiaj. Musimy to skończyć dzisiaj. Trzeba mieć energię, także wasze zdrówko. Fifarafon, co to za pani domu? <laughs>
Naczynia poleruję o tej
O dwudziestej czwartej? Boże, ludzie, my po prostu cały dzień dzisiaj zapieprzamy jak mrówki. Jest dwudziesta czwarta, idę się myć. Mniej więcej mam już wszystko ogarnięte. Jeszcze czekam na paczkę w poniedziałek mi tam przyjdzie, wiecie, prześcieradło i tak dalej. Będzie wszystko ładnie, cacy, pięknie. Picobello to wam pokażę, cały room tour wam zrobię jeszcze w tym vlogu, więc oglądajcie. Co, lecę spać i widzimy się na efekcie finalnym. No dzień dobry, witajcie w moim mieszkaniu. Wcale tutaj nie ma śmieci, słuchajcie, to jest autentyczny vlog, gdzie wam po prostu pokazuję, jak my tu sobie mieszkamy już dwa dni. Ja nie miałam totalnie siły nic y, nagrywać, bo my łaziłyśmy góra, dół, góra, dół, z trzecie piętro bez windy, także chodźcie i już trudno, że jest ciemno, jest wieczór, nie jest ładne światło, nie jest w ciągu dnia i tak wam pokażę, bo i tak, no, co to za różnica. Także zapraszam, moi drodzy, wchodzimy do kuchni. Mała, ale skromna. Aktualnie będę robić chlebek bananowy. Słuchajcie, coś, co mnie najbardziej cieszy, to jest to, że mamy mikrofalę, tak, mamy airfryera, mamy dużą, fajną kuchnię i jest zmywarka. Boże, ja nigdy w życiu nie miałam zmywarki i nowy piekarnik, więc będę piec. Jest też duża lodówka, oczywiście tu już jest trochę bałagan, także no nie będę wam wszystkiego pokazywać, idziemy dalej.
Gdzie mi będziesz tu łazienkę pokazywać?
Wchodzimy do łazieneczki, słuchajcie, mi się mega podoba, że są takie płytki. To jest po prostu totalnie mój vibik i ładna w końcu łazienka.
No zobaczcie, tutaj w ogóle jest zarąbiste lustro, które możecie sobie ustawić światło tutaj, żeby się nie zamgliło, jak się myjecie. Tu już pełno naszych kosmetyków. Pralko, suszarka. Jeszcze musimy się nauczyć obsługiwać tego, bo wczoraj tylko wyprałyśmy, trzy razy się starałyśmy wysuszyć cokolwiek i skończyło się tak, że było i tak mokre, także ja nie wiem, jak to się robi. Słuchajcie, coś, co jest w ogóle hitem w tym mieszkaniu. To jest kibelek i to jest japoński kibelek. <laughs> To jest trochę dziwne, że wam pokazuję kibel, ale to nie jest byle jaki kibel, to jest kibel z pilotem i dosłownie możecie sobie tu, patrzcie. O proszę. Opuścić sobie deseczkę. Po prostu nie potrzebujecie papieru. Tu mamy pokoik Kamili, bo my będziemy w ogóle we trzy mieszkać, także tutaj nie wchodzimy, bo jeszcze nie jest tam urządzone. Idziemy dalej do mojego pokoju. To jak już widzicie zabawka dla kotka. I tu jest moje królestwo, słuchajcie. Jeszcze mi przyjdą poszewki na poduszki. Tu w ogóle będzie nowa pościel, kołdra, także dużo lepiej to będzie wyglądać. Tutaj mamy szafeczkę nocną, jakiś dywanik jeszcze ze starego mieszkanka. Tu mój sprzęt do nagrywania, tam telewizor, co jest mega fajne, bo będę sobie siedzieć w łóżeczku, leżeć i oglądać T V, tam jakieś pierdoły. Tu <laughs> miało być pusto, a już tu są jakieś paczki, kwiatuszki, toaletka do malowania się, to nie wiem, co tutaj robi. <laughs> Tu są moje ciuchy. Słuchajcie, ja mam tyle ciuchów, to, to, to nie jest wszystko. Tu jest też pełno ciuchów w tej komodzie. Jest też pełno ciuchów i wiecie, gdzie są jeszcze ciuchy? Ciuchy są jeszcze pod łóżkiem, bo jest tyle, ja mam tyle ciuchów pod łóżkiem, bo <laughs> no, widzę się w tym lustrze. Jest tyle ciuchów, że my po prostu, ja nie wiem, ja po prostu jestem graciarą, ciucharą i skąd ja to tyle mam? Ja przez całą przeprowadzkę się zastanawiałam, skąd ja mam tyle rzeczy i cały czas z Weroniką mówiliśmy, my jesteśmy bogate, my jesteśmy bogate, bo my mamy tyle rzeczy. Słuchajcie, to jeszcze za rogiem, może wam nie powinnam pokazywać, ale jest kuweta kota, gdzie się musiałam wsadzić, schować. Tu się drzwi zamykają, więc tego nie widać. Tak to wygląda. W ogóle najlepsza rzecz jest taka, mam pilocik do światła i można sobie dać night light, można sobie dać warm, można sobie dać cool, light of delay. O kurde, patrzcie. <laughs> No i neutral. W ogóle zarąbiste, tu też mam fajną lampeczkę od Weroniki. Krzesełko Leo na łóżku, on w ogóle w tym śpi, a to najśmieszniejsze jest to, że to krzesełko było dla Misi, czyli mojej siostry Dzidziusia, a aktualnie mój kot w tym śpi. Będziesz tutaj dużo takich dodatków, fajnych detali, jak widzicie poduszeczki będą, tu w ogóle mam w planach taką mega dużą pościel różową, wszystko ma mi przejść, czekam na to, ale już wam chciałam pokazać, także pewnie później zrobię wam jakiś update'ik na jakimś vlogu. Jeszcze został Weroniki pokój, ale tam mamy zakaz wchodzenia, to wam tylko pokażę. Tutaj są drzwi. Ona ma największy pokój, troszkę większy od mojego. Też ma mega fajnie urządzony, także może wam kiedyś na jakimś vlogu przemycę jej pokój, bo ona się nie zgodziła, ale może kiedyś wam pokażę. Tak to w sumie tu wygląda, także Zarąbisty kibel, spoko kuchnia, no i wiadomo, kto ma najlepszy pokój. Mini wstawka, bo przyszła mi paczuszka z moją pościelą, więc wam od razu pokażę, jaki tu jest klimacik. Słuchajcie, tak to wygląda. Takie poduszeczki kolorowe sobie zamówiłam. To jest w ogóle podobizna kota Leo. Dosłownie on wygląda jak Leo, ta poduszeczka. A Leo ma tu swoje krzesełko, w którym śpi i się liże. Lampa jak ładnie tutaj świeci, słuchajcie. Różowa pościel, no nie jest zbyt idealnie ułożona, ale w moim stylu nigdy nie jest, żeby było wszystko <laughs> idealnie. Także znów minęło kilka dni, ja już się przyzwyczajam do mojego pokoiczku, jest moja lampa, jest super, mega się cieszę z mojego pokoju, coraz bardziej wygląda tak, jakbym chciała, jeszcze go będę sobie tutaj porządnie urządzać. Super jest mieć swój pokój w końcu, a nareszcie mam swój pokój. Dobra. Pa! Aha, bo ty się mnie pytałeś, dlaczego noszę czapkę po domu. Nie wiem, ostatnio jakoś mega ją polubiłam i <laughs> wydaje mi się, że nawet lepiej nie wyglądam, więc no, więc ja w ogóle...
Wchodzisz w czapce po domu, no.
Ja w ogóle Weronika z pracy ogarnęła, <laughs> ogarnęła, ukradła z pracy.
Nie.
<laughs> Taką samą ja sobie później domówiłam, także teraz mam fazę na tą czapkę, także dlatego i na TikTokach, i na YouTubie jestem często w tej czapie, także tak.
Ode mnie zgarnia.
Tu kamerzysta, dziękujemy pani za super nagrywanie.
<laughs>
I co? A, idę ten chlebek bananowy skończyć. Także tak to u nas aktualnie wygląda. Nigdy nie będzie idealny porządek, zwłaszcza jak tu będą mieszkać trzy baby, ale mega się cieszę, będzie super. Nowa przygoda, także nie mogę się doczekać. Dzięki bardzo za oglądanie, widzimy się niedługo. Buziaczki, wracam już do Was z luźniejszym mega contentem. Te filmy naprawdę będą mega luźne, jak ten, jak ten teraz, ten vibe. <laughs> Dobra, widzimy się niedługo. Pa, pa.